Na każdy temat.
Dzień dobry, witam serdecznie. Adrian Pietraszek, to jest audycja Na Każdy Temat, a dzisiaj zgodnie z wcześniejszą obietnicą moim i Państwa gościem jest pan Krzysztof Kalinowski, burmistrz Strzegomia. Dzień dobry, witam serdecznie w studio.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry wszystkim radiosłuchaczom.
Panie burmistrzu, warto było przerwać urlop we Francji, by wrócić specjalnie na finał Strzegomskiego Biennale Rzeźby w Granicie? Pytam o to, ponieważ w przemówieniu wspomniał pan, że powrót z urlopu prowadził prosto do Strzegomskiego Centrum Kultury.
To nie był przerwany urlop, był trochę skrócony, tak abym zdążył na odsłonięcie tych 8 pięknych rzeźb, które powstały podczas Strzegomskiego Biennale Rzeźby w Granicie. To jest takie wydarzenie, które jest dla mnie szczególnie bliskie, ponieważ przez wiele lat jeszcze jako zastępca dyrektora, później jako dyrektor Centrum Kultury, byłem mocno zaangażowany w przygotowanie Biennale, w jego przebieg, także później w rozliczanie środków finansowych, które pozyskiwaliśmy z zewnętrznych źródeł na realizację tego wydarzenia. I to no, jest to jedno z ważniejszych wydarzeń artystycznych, jeśli chodzi o naszą gminę, ale nie tylko o Dolny Śląsk, a właściwie jest to podkreślaliśmy podczas tego wernisażu i pan komisarz, i ja, że jest to, i rzeźbiarze, że jest to największe tego typu wydarzenie w Europie Centralnej. Naprawdę jest wiele plenerów organizowanych tutaj w naszym regionie, w regionie tym, jeśli chodzi o skalę europejską. Natomiast są to plenery rzeźbiarskie, gdzie rzeźbi się w miękkich materiałach i nie tak duże formy. Natomiast no, tu uwzględniając, że są to piękne, duże rzeźby, duże monumenty, rzeźbione w takiej twardej skale, jaką jest granit, no jest to wydarzenie naprawdę wyjątkowe, zwłaszcza że w tej chwili odchodzi się w ogóle, artyści odchodzą od rzeźbienia i rzeźba idzie w kierunku jakichś takich instalacji, A jeśli już jest rzeźbienie, to właśnie w miękkich materiałach, w drewnie, w marmurach, w piaskowcu. Rzadko kiedy artyści sięgają po granit, a my po prostu promujemy w ten sposób ten nasz tutaj lokalny surowiec. Pokazujemy, że to nie jest tylko materiał budowlany na parapety, kostkę, krawężniki, ale że jest to naprawdę materiał, którym można wyrażać sztukę.
W tym roku zupełnie nowa przestrzeń miasta została ozdobiona tymi pracami. Czy za kolejne 2 lata zostanie uzupełniona nowymi rzeźbami, czy może jest pomysł też na to, żeby jakąś kolejną przestrzeń miejską właśnie ozdobić tymi pracami?
Mhm. No to zobaczymy. Podczas każdego pleneru, przed jego rozpoczęciem jest ustalane miejsce prezentacji prac, które podczas pleneru powstaną. To, co dla mnie jako włodarza jest najważniejsze, to udało się stworzyć największą chyba w Polsce galerię rzeźby w granicie, taką pod chmurką, która jest dostępna 24 godziny na dobę, nieodpłatnie, więc jest to naprawdę bardzo duża atrakcja turystyczna. Myślę, że wkrótce wydamy też taki folder, w którym będą zaznaczone poszczególne miejsca prezentacji rzeźb z opisem tych rzeźb, z nazwiskami autorów, tytułami, tak aby stworzyć taką ścieżkę, którą turysta przyjeżdżający do Strzegomia będzie mógł przejść, aby obejrzeć te wszystkie eksponaty tej naszej niezwykłej galerii.
To jeszcze, panie burmistrzu, jeżeli pan pozwoli, będzie trochę prywaty, podpytam o ten urlop we Francji, a konkretnie jakie inspiracje z francuskich miasteczek warto byłoby przenieść do Strzegomia, zwłaszcza jeżeli chodzi o estetykę w przestrzeni publicznej, a czego pana zdaniem nie mają Francuzi, a mają Strzegomianie?
Moglibyśmy podejrzeć dużo, dużo ciekawych rzeczy, ale myślę, że i Francuzi mogliby się od nas trochę nauczyć. Natomiast to, co mnie urzekło w kontekście tego, o czym przed chwilą rozmawialiśmy, będąc w Calais, przed tamtejszym ratuszem, przepiękna rzeźba autorstwa Augusta Rodin, Mieszczanie z Calais.
Ale liczyłem na to, że pan burmistrz tak powie.
Ja to podkreślałem też podczas tego wernisażu, że często nie zdajemy sobie sprawy, jak duży wpływ ma dla nas sztuka, w tym wypadku rzeźba, umieszczona w przestrzeni publicznej. My idąc do pracy, idąc na zakupy, spacerując z psem czy z rodziną po mieście, spotykamy się ze sztuką, naprawdę sztuką najwyższej próby. Na te plenery przyjeżdżają do nas naprawdę najlepsi artyści z Polski i nie tylko z Polski. Więc mamy naprawdę możliwość obcowania ze sztuką i często nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak duży wpływ ona wywiera na naszą podświadomość. Otaczając się pięknymi przedmiotami, Mamy piękne myśli. I naprawdę to wpływa na naszą wydajność naszej pracy, na nasze samopoczucie, na komfort po prostu i poziom naszego życia.
Bardzo proszę, w takim razie przechodzimy teraz do...
A wracając jeszcze do tego, bo pytanie było trochę inne, chciałbym się trzymać jednak tutaj.
Proszę bardzo. Co z Francji?
<laughs> Tak. To, co mnie tam urzekło, to również przepiękne, kwietne trawniki. Niesamowite, jak może wyglądać trawnik. Nie chcę na razie zagłębiać się w koszty,
To krótko. Będzie więcej, panie burmistrzu, będzie więcej zieleni w Strzegomiu?
jakie to generuje, ale myślę, że kwietne trawniki to jest ten kierunek, w którym powinniśmy iść, dlatego że miasta generalnie na zachodzie Europy odchodzą od tej strzyżonej tak krótko trawy. To już jest w tej chwili przeżytek. Natomiast kwietniki w Normandii wyglądają tak jak kwietne łąki. Natomiast myślę, że no jest to <laughs> niestety chyba porównywalne w kosztach z koszeniem, bo no, utrzymanie też tych takich łąk tak, żeby one kwitły przez cały rok, żeby po prostu były kolorowe i przepiękne, to pewnie też niestety trzeba pielęgnować je odpowiednio. Natomiast jeszcze takie rozwiązanie, które bardzo mi się spodobało, to to, że pojemniki na śmieci są ukryte pod ziemią. Z wierzchu jest tylko coś w rodzaju takiego automatu wrzutowego, natomiast sam kontener ze śmieciami jest pod ziemią, nie wydaje zapachów, nie ozdabia w cudzysłowie oczywiście miasta, więc jest schowany.
O,
Takie rozwiązanie, tylko że to pewnie wymaga też odpowiednich samochodów, które są w stanie taki podziemny pojemnik opróżnić. No ale myślę, że wszystko jest przed nami i wszystko jest do zrobienia. Tam nie ma boksów śmietnikowych.
to inaczej. Podróże kształcą i to będzie najlepsza puenta dla tej części rozmowy.
Zdecydowanie.
Panie burmistrzu, czy zapoznał się pan z rankingiem magazynu Wspólnota? Chodzi oczywiście o ranking najzamożniejszych gmin i miast w Polsce.
Oczywiście, że się zapoznałem, natomiast ja z dużą rezerwą podchodzę do takich rankingów, dlatego że jako ekonomista wiem doskonale, że tak można przy wszystkich statystykach podobierać parametry, współczynniki, żeby otrzymać na koniec wynik no, taki, jaki byśmy oczekiwali albo jakiego byśmy nie oczekiwali.
Ja, panie burmistrzu, protestuję, ufam jednak ekspertom, którzy przygotowują, jako socjolog to mówię.
To wymagałoby naprawdę głębszej analizy, dlatego że ze statystyką jest tak, że jeżeli włożymy nogi do piekarnika, a głowę do zamrażarki, to nadal będziemy mieli 36 stopni. Ja naprawdę z dużą rezerwą podchodzę. Cieszy na pewno to, że W powiecie świdnickim jesteśmy na najwyższym miejscu. Martwi też oczywiście spadek w tym rankingu, ale proszę zwrócić uwagę, że tam zdaje się, że chyba wszystkie gminy, z wyjątkiem Marcinowic bodajże, zaliczyły spadek. I to jest niestety tendencja dotycząca całego naszego regionu. I to najbardziej niepokoi, bo bez względu na to, jakie twórcy tego rankingu przyjęli tutaj wskaźniki i parametry oceny, to na pewno martwi to, że generalnie jako województwo przemieszczamy się w dół. W mojej ocenie, tak jak już powiedziałem, to, że jesteśmy na najwyższej pozycji z dochodem na mieszkańca ponad 6,5 tysiąca, 6600 chyba, świadczy o tym, że zamożność Strzegomian jest na dosyć wysokim poziomie. Natomiast to wcale nie musi się przekładać na życie wszystkich mieszkańców. Dlatego, że tak jak już powiedziałem, to może świadczyć o tym, że jest grupa osób, którym żyje się rzeczywiście lepiej, ale może być też grupa takim, którym się znacznie pogorszyło. To daje nam ten spadek. Najwyższe, co prawda, miejsce w powiecie ciągle, jesteśmy liderem. Natomiast to wcale nie musi się przekładać na życie zwykłego, przeciętnego mieszkańca naszej gminy.
I najprawdopodobniej się, panie burmistrzu, nie przekłada, ponieważ komentarze są różne w sieci, zwłaszcza pod komunikatem, który się pojawił, że większość z nich po prostu tej zamożności nie odczuwa w codziennym życiu.
No ja się nie dziwię.
No.
No, ja się nie dziwię, że mieszkańcy komentują to w taki sposób, dlatego że no, tak jak już powiedziałem, to jest tylko statystyka. Według mnie poziom życia mieszkańców, o poziomie życia mieszkańców decydują też inne rzeczy. My tutaj jako gmina nie mamy też wpływu na pewne tendencje takie ogólnoświatowe, bo musimy pamiętać, że żyjemy w czasach ogólnoglobalnej recesji. Często, kiedy rozmawiam z naszymi przedsiębiorcami, oni mówią, że takiej sytuacji, jaką teraz mają w swoich branżach, po prostu jeszcze nigdy wcześniej nie mieli, a prowadzą działalność już od ponad 30 lat. Więc to jest na pewno niepokojące i tutaj jako przedstawiciel gminy chciałbym, jeszcze myślę, że podczas tych wakacji doprowadzę do spotkania z przedsiębiorcami, aby wspólnie zastanowić się, jak gmina mogłaby tutaj przedsiębiorcom w tej sytuacji trudnej na rynku pomóc. Natomiast to, co jest na co też należałoby zwrócić uwagę, to na poziom życia mieszkańców nie tylko wpływa dochód, jaki osiągają, to na pewno też, ale to jest często, za tym stoi jak gdyby ich prywatna inicjatywa, to jaką pracę mają. Wielu mieszkańców nie pracuje w ogóle w Strzegomiu, tylko gdzieś poza Strzegomiem. Więc na komfort życia mieszkańców wpływają też inwestycje, jakie gmina prowadzi i poziom infrastruktury, jaką uda nam się jako społeczności stworzyć.
Panie burmistrzu, czy uważa pan, że ta wysoka pozycja w rankingu przekłada się na jakieś większe zainteresowanie inwestorów? No bo często gdzieś te rankingi są jakimś też punktem odniesienia.
O ile w tej trudnej rynkowej sytuacji ktoś myśli o inwestowaniu jeszcze, no to myślę, że tak. Znaczy są takie firmy, które prowadzą inwestycje, bo też nie popadajmy w jakiś pesymizm. Nie jest jeszcze tragicznie i są też firmy, które inwestują i myślę, że ta wysoka, wysoka pozycja raczej jest symptomem, takim bodźcem dla inwestorów do tego, aby się zainteresować gminą, a nie dlatego, a nie żeby zniechęcać. Więc tutaj jestem akurat bardzo pozytywnie nastawiony i z optymizmem patrzę. Myślę, że zawsze są okresy dekoniunktury i okresy prosperity.
Mówiąc jeszcze prościej, po każdej burzy wychodzi zawsze słońce.
Więc tak, wahadło w którymś momencie odbije. Eksperci w tamtym roku jeszcze twierdzili, że w połowie tego roku nastąpi odwrócenie tej tendencji niekorzystnej i gospodarka zacznie się powoli piąć w górę. Na razie tych symptomów nie ma, ale to zależy, co eksperci mieli na myśli, mówiąc o połowie roku. Poczekajmy. Ja myślę, że ta tendencja cykl dwunastoletni działa nadal, bo to jest taka z obserwacji wieloletnich wynika, że to się sprawdza, więc myślę, że w którymś momencie gospodarka odbije w górę. Być może takim symptomem będzie zakończenie wojny na Ukrainie, pewnie tak. Miejmy nadzieję, że to niebawem nastąpi i gospodarka się podniesie, a wtedy napłyną do naszej gminy inwestorzy i przedsiębiorcy też odetchną. I myślę, że umocnimy swoją pozycję wtedy nawet nie tylko jako gmina, ale jako region.
Wracając do tej jakości życia, wspomniał pan, panie burmistrzu, o tym, że to nie tylko te pieniądze, te, które choćby tutaj w rankingu są wskazane per capita, czyli na osobę, ale również to, co nas otacza. Czy w ostatnim czasie pojawiły się nowe środki lub pomysły, na przykład na inwestycje, które warto dziś zapowiedzieć czy podkreślić?
Tak. No dostaliśmy przede wszystkim, warto powiedzieć, że dostaliśmy wreszcie dotację na termomodernizację 7 budynków.
To bardzo duża inwestycja. Będą w ramach tego remontowane budynki szkół w Goczałkowie, dwa budynki szkoły w Goczałkowie, dwa budynki szkoły w Stanowicach, budynek szkoły w Olszanach oraz budynek szkoły w Kostrzy i świetlica w Kostrzy, która wymaga już naprawdę remontu. Chyba najsłabiej już jest teraz, jeśli chodzi o stan techniczny tej świetlicy. Po tym, jak już zostały wyremontowane właściwie wszystkie inne świetlice w gminie, to Kostrza teraz czeka na swoją kolej i myślę, że już wkrótce będzie to zrealizowane.
Jakie to są środki, panie burmistrzu?
To jest całość inwestycji to około 20 milionów złotych, także niebagatelne przedsięwzięcie. No, chciałbym podkreślić, że teraz trwają dwie bardzo duże inwestycje drogowe też, czyli remont, trzeci etap remontu Alei Wojska Polskiego. To będzie naprawdę przepiękna główna arteria naszego miasta, właśnie z przepiękną Aleją Rzeźb, także turystycznie miejsce. Podjęliśmy rozmowy z PKP też o przejęciu ulicy Kolejowej, tak aby zagospodarować się, tak aby turysta, który przyjedzie do Strzegomia, od razu miał ładne miasto do obejrzenia, a nie ulicę Kolejową, która jest teraz zaniedbana. No i cały czas podejmuję starania o to, aby kolej wyremontowała, a następnie przekazała gminie budynek dworca. W tej chwili to, co jest największą bolączką, ja wiem, dla podróżnych, to jest to, że nie ma nawet przyzwoitej poczekalni, gdzie podróżni mogliby po prostu w okresie zimowym poczekać na pociąg. No to naprawdę to nie jest XXI wiek. Zwłaszcza, że jest to piękny dworzec, stary. No i turysta <laughs> przyjeżdżający dzisiaj do Strzegomia zderza się z zabitymi płytą OSB oknami. To nie <laughs> robi dobrego wrażenia, dlatego no, to jest jakby dla mnie naprawdę jeden z najważniejszych celów, priorytet, jeśli chodzi o to, żeby doprowadzić do remontu tego dworca. Mam nadzieję, że to się uda jeszcze w tej kadencji. Poza tym no, tych inwestycji jest całe mnóstwo. Myślę, że wyczerpalibyśmy tutaj, naprawdę potrzebowaliśmy godziny, żeby wyczerpać temat, ale z tych takich jeszcze najważniejszych, no to kotłownie w szkole numer 2 i w szkole numer 4. Nowe kotłownie, remonty wydawalni obiadów i kuchni w szkołach właśnie numer 2, w szkole w Olszanach i w szkole numer 3. Dalej Cały czas trwa remont punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Tam pojawiły się jeszcze takie problemy, że okazało się, że kanalizacja jest pozawalana, więc trzeba było ją odtwarzać. Trochę prace się przedłużają, ale już wkrótce miejmy nadzieję, że inwestycja będzie zakończona. Mamy już właściwie ogłoszony przetarg na budowę ścieżki rowerowej ze Strzegomia przez Morawę do Skarżyc i dalej do Jaroszowa, więc to już niedługo ta inwestycja ruszy, a są już kończone, są już przygotowane programy funkcjonalno-użytkowe na ścieżkę rowerową do Tomkowic, ze Strzegomia do Tomkowic i dalej do Godzieszówka. Tam będzie jeszcze wykonany dokładny projekt, musi być wykonany i później będziemy się starali o dofinansowanie. Całość tej inwestycji to będzie około 14 milionów złotych i są na to środki zewnętrzne. Ścieżka, w dalszej kolejności ścieżka rowerowa w Rogoźnicy, gdzie też już mamy program funkcjonalno-użytkowy. No jest tego naprawdę dużo. Oprócz tego cały czas tworzone są projekty przebudowy ulicy Rybnej, ten łącznik taki między ulicą Parkową a Widokową. Także to są takie dosyć też ważne projekty, bo ludzie na to czekają już właściwie od lat. Także trwają prace projektowe, przypominam cały czas o obwodnicy granicznej. Tutaj już właściwie projekt jest wykonany, teraz jeszcze czekamy na pozwolenie na budowę i już mam nadzieję, że wkrótce jest to inwestycja realizowana w systemie zaprojektuj i wybuduj. Myślę, że wkrótce rozpoczną się, już będzie decyzja i rozpoczną się prace. Także Graniczna zyska wreszcie odciążenie od tego ruchu kołowego, tych dużych samochodów, które przewożą tamtędy kruszywo. Trwają prace też projektowe granitowej obwodnicy. To dobra wiadomość dla mieszkańców Kostrzy. Tam w Kostrzy generalnie też jest projektowana ulica, remont ulicy Kościuszki i ulicy Borowskiej, więc no też jak gdyby tutaj no myślę, że uda się przeprowadzić te inwestycje. No tak jak mówię, jest już rozstrzygnięty przetarg na budowę Orlika w Goczałkowie. Wkrótce także ruszają prace modernizacyjne boisk Orlik w Stanowicach i w Jaroszowie. Jeszcze za chwilę tutaj Czekamy na sesję, bo trzeba będzie przesunąć środki. Okazało się, że jednak więcej trochę będzie kosztował budowa placu zabaw w Rusku, więc myślę, że znajdziemy tutaj wspólnie z radnymi środki na to, aby wykonać ten plac i wkrótce ruszy też budowa tego placu. Jest naprawdę cała masa tych inwestycji. Tak jak mówię, jeszcze moglibyśmy je mnożyć, ale takie mniejsze. Natomiast to, co jest dla mnie ważne, przystąpiliśmy także do projektu stworzenia windy w urzędzie. Będziemy także szukać środków na to, bo to jest też dla mnie bardzo ważne, aby urząd wreszcie stał się dostępny dla ludzi niepełnosprawnych, dla ludzi starszych. W tej chwili to też jest nieprzystające do XXI wieku, że osoba na wózku musi być obsługiwana na dole. To jest niegodne naprawdę. To nie na nasze czasy. No.
Panie burmistrzu, czas się niestety kurczy, a dopytam jeszcze o rzekę Strzegomkę i to jest pytanie od jednego ze słuchaczy. Czy Strzegomka doczeka się uprzątnięcia po ubiegłorocznej powodzi? Chodzi o rumosz naniesiony podczas ubiegłorocznej powodzi, a także chodzi o wycięcie drzew i krzewów zarastających koryto.
Mhm.
Czy w tym kontekście państwo kontaktujecie się z Państwowym Gospodarstwem Wodnym Wody Polskie i co w tym zakresie?
Tak. Jesteśmy w kontakcie z Państwowym Gospodarstwem Wodnym, natomiast niewiele z tego wynika, bo po prostu Wody Polskie nie mają <laughs> pieniędzy na to, żeby uprzątnąć te rzeki i niestety, znaczy zawsze czyszczenie koryta rzeki Strzegomki i innych cieków wygląda w ten sposób, że gmina ponosi część kosztów.
To może dogadać się z nimi, przejąć na siebie.
W tamtym roku już po powodzi koryto Strzegomki na terenie miasta zostało wykarczowane, bo może oczyszczone to za duże słowo. Zostało wykarczowane, natomiast no, efektów tego już nie widać, bo po roku po prostu rzeka z powrotem zarosła. No to jest, gdyby przyrody nie oszukamy. My już tutaj jako grupa samorządowców składaliśmy taką deklarację, że jesteśmy w stanie, jeżeli rząd znalazłby środki i przesunął je do gmin, jesteśmy w stanie sami przeprowadzić, bo rozumiemy też sytuację Wód Polskich, gdzie tych cieków jest naprawdę dużo i samo organizacyjna strona wyczyszczenia tych wszystkich koryt może nawet tutaj przerastać możliwości, bo żeby uzyskać taki skokowy wzrost poziomu oczyszczenia tych rzek, no to naprawdę wysiłek musiałby być bardzo duży, bo to są lata zaniedbań. Natomiast no, ta nasza propozycja póki co pozostała bez echa. Jak rzeki wyglądają, to nie jest tylko obraz tutaj cieków wodnych na terenie naszej gminy, gdzie po ubiegłorocznej powodzi jeszcze te drzewa, które zawisły gdzieś tam na innych drzewach rosnących w korycie rzeki, do tej pory jeszcze wiszą i widać, że jak wysoko powódź sięgała. To dotyczy wszystkich gmin, bo podobne problemy ma i gmina Żarów, z tego co wiem, i gmina Świdnica, gmina wiejska. Wszędzie tam, gdzie przetoczyła się powódź, no niestety rzeki nadal są zaniedbane i ja też rozumiem mieszkańców, którzy złoszczą się, widząc te
Może nawet inaczej. Niepokoją się, panie burmistrzu.
tak. Niepokoją się i złoszczą też, no bo póki co aura, że tak powiem, nam sprzyja, ale to się kiedyś skończy.
To czy jest pomysł, żeby im pomóc?
Ja myślę, że jeszcze teraz w najbliższych tygodniach uda się spotkać z panem dyrektorem Wód Polskich Zlewni Legnica i jeszcze raz będę chciał go tutaj ściągnąć, pokazać mu, jak wygląda sytuacja tutaj na miejscu. Mam nadzieję, że to coś zmieni, chociaż tak jak mówię, kluczem do tego, żeby coś się zmieniło, no są pieniądze, które popłyną od rządu, z budżetu państwa do Wód Polskich albo bezpośrednio do gmin, tak żebyśmy sami mogli podjąć się wyczyszczenia tych cieków wodnych. Póki co na razie nie ma ani środków na to, ani przepisy nie pozwalają nam jako gminie wyczyścić tych cieków, bo jest to własność Wód Polskich i przepisy nie pozwalają na to.
Ja mam nadzieję, że do tematu wrócimy na kolejnej audycji już po spotkaniu z przedstawicielem Wód Polskich. Panie burmistrzu, dosłownie jeszcze w dwóch zdaniach. Dwa duże wydarzenia: Międzynarodowy Festiwal Folkloru i powrót Strzegom a cappella. Czego mieszkańcy i goście mogą się spodziewać podczas tych dwóch wydarzeń, no i tego drugiego, które powraca, ale dosłownie w dwóch zdaniach bardzo proszę.
Niestety mam złą wiadomość, nie przyjedzie do nas zespół z Indii, ale Azja będzie reprezentowana przez zespół z Turcji. Właściwie to będziemy mieli zespoły z całego świata, bo będzie, tak jak mówię, Turcja, czyli Azja, Meksyk, Ameryka Północna, będzie zespół z Paragwaju, więc będziemy mieli Amerykę Południową i Ganę. Zawsze te zespoły z Afryki są takim języczkiem uwagi, ale oczywiście zespoły europejskie, bo będzie zespół z Ukrainy, będą nasi Kostrzanie.
Czyli głęboka egzotyka.
No i gwiazda, która wystąpi w niedzielę na stadionie, zespół Śląsk, ja myślę, że nie trzeba reklamować. Po prostu warto przyjść i zobaczyć, zwłaszcza że to będzie taki program przekrojowy, podróż po Europie, taneczna i muzyczna podróż po Europie w wykonaniu mistrzów.
Od fortepianu w kamieniołomie przenosimy się również do Bazyliki Mniejszej, do perły śląskiego gotyku. Tam powraca Strzegom a cappella.
Tak, powraca Strzegom a cappella z przepiękną muzyką sakralną. Zachęcam wszystkich do tego, żeby znaleźć w ten weekend chociaż jeden wieczór i spędzić w murach naszej bazyliki, ponieważ muzyka, która rozbrzmiewa podczas Strzegom a cappella, czyni te mury po prostu innymi. Ja tylko dodam, że podczas ostatniej edycji festiwalu Strzegom a cappella w 2022 roku mieliśmy gości z Gdańska, z Poznania, z Warszawy, także jest to festiwal, który już naprawdę został dostrzeżony wśród w ogólnopolskim środowisku melomanów i mam nadzieję, że ten festiwal będzie się rozwijał nadal, zwłaszcza że został wsparty przez dofinansowanie z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego na kolejne 3 lata uzyskał dofinansowanie, co bardzo cieszy.
Ja mam nadzieję, że ten temat rozwiniemy za naszym kolejnym spotkaniem, a dziś o bieżących sprawach gminy Strzegom mówił mój i Państwa gość, pan Krzysztof Kalinowski, burmistrz Strzegomia. Bardzo dziękuję za wizytę w studio i spotkanie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy.
A z naszym gościem